Partnerem żeglarskich czwartków jest Sol Marina Gdańsk. Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku Żeglarskich Czwartków. Stoję nad brzegiem jeziora Thunersee w Szwajcarii, na terenie stoczni jachtowej Wilke A G. To stocznia założona przez Christopha Wilke, którego znam już od ponad dwudziestu lat. Christoph razem ze swoją ekipą wybudowali nie tylko łódki, na których żegluję, ale także i maszty, na których startowałem jeszcze na Finie na Igrzyskach Olimpijskich. Nasza łódka klasy pięć i pół Aspire jest tam głęboko w środku, natomiast to, co chciałbym Wam na początek powiedzieć, oprowadzając po tej stoczni, to jest ten egzemplarz Fina. Popatrzcie, jaki cudowny, mahoniowy, z drewna wykonany cały, odrestaurowany. Ten egzemplarz oryginalny startował na Igrzyskach Olimpijskich w Acapulco. Hen, hen czasu temu. Nasza łódka klasy pięć i pół jest tam głęboko w środku, już tam nie będę Was zapraszał, ale pokażę inne ciekawe miejsca i zakamarki w tej stoczni. Poczujecie klimat produkcji jachtów, nie tylko produkcji, ale także i serwisu i renowacji. Chcecie zobaczyć? Zapraszam. Kilka dni temu z formy wyszedł kadłub łódki klasy sześć metrów. Macie okazję zobaczyć ją razem ze mną, jak pięknie się prezentuje. Oczywiście jeszcze około trzech miesięcy, jak to Krzysztof powiedział, pracy nad nią, ale właśnie tego typu łódki powstają tutaj w stoczni w Szwajcarii. Proszę bardzo, jeszcze pusta w środku. Taka konstrukcja. Na takiej łódce będzie pływać pięć osób. Te łódki przede wszystkim popularne są w Hiszpanii i w Skandynawii. No, bardzo droga zabawka, bo około pół miliona euro kosztuje, a e, zaczyna się wszystko, jej historia w takiej formie. Tak naprawdę to jest połówka, e, a tam po drugiej stronie jest połówka. To nie są formy do katamarana, chociaż tak trochę wygląda, ale e, najpierw połowa tego jachtu e, powstaje w jednej części, później połowa w drugiej. Całość po wylaminowaniu jest e, składana w całość i wędruje do tamtego pieca. Tam widzicie kolejne łódki, akurat już nie sześciometrowe, a pięć i pół. I właśnie tutaj w tej hali są one, tak naprawdę rozpoczyna się ich życie. Kształty tych jachtów nawiązują do klasyki żeglarstwa. To są łódki klasy pięć i pół, na których my także żeglujemy. Tak naprawdę jachty naszych konkurentów. Pozwolę sobie z wami wejść tutaj po stopniach na górę i pokazać, jak to wygląda od środka. No, akurat praca trwa e, na całego. Zmiany są wprowadzane podobnie jak w naszych łódkach, ale właśnie e, znalazł się klient na tą łódkę, a tą właśnie sprzedaje.
No, ciekawe, klasa pięć i pół się cały czas rozwija, to właśnie na takiej w trójkę razem z Przemkiem i Simonem żeglujemy. Mistrzostwa Świata w tym roku mamy w Szwajcarii, ale wracając właśnie do tej stoczni, to większość jachtów tutaj zimuje i każdy z nas, każda załoga ma mnóstwo pomysłów co do zmian, które można wprowadzić do, do takiej jednostki. No i właśnie później albo my sami, albo ekipa Christopha dokonuje tutaj tych zmian. Czy to w, na górze, na pokładzie, czy także w częściach pod, podwodnych, bo chociażby słyszałem, że tutaj te winglety, które są na samym końcu kila, będą zmieniane akurat w tej, w tej łódce. Nie przerywając tego nagrania, wejdę teraz do drugiego pomieszczenia, gdzie produkowane są maszty. Maszty, o właśnie, tutaj na tym stole powstaje właśnie kolejny, możecie zobaczyć, to są maszty do klasy Finn. Wspomniałem już o tym, że właśnie na masztach Christopha żeglowałem i zdobyłem medal olimpijski w Atenach w dwa tysiące czwartym roku. Takie maszty wychodzą z takiej formy.
Die Anwendung Gemeinsam zum P H-Stock beantragen, einen Prozess zu verschieben.
O, tutaj są wykonane z włókien węglowych, wkładane do pieca, który znajduje się, o, może go będzie widać tutaj pod tym stołem, no i tam wypiekany jest węgiel twardnieje, a później po wyciągnięciu przepiękna struktura po prostu tego włókna węglowego.
Der Grund: Einige Angeklagten nach der Corona-Anzahl abwesend, die ganze Lockdown den Verlauf des Prozesses. Zudem Verfahren Prozesstag im muss mit Zyklus-Prozess führen.
Nie wiem, czy to dobrze widać, ale wychodzi. Ten maszt oczywiście ma tutaj likszparę też.
Das eventuelle unnötige Verschiebung des Prozesses.
A tu jest ciekawy e, numer tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć, tak?
Prozess ist bis sechzehn Uhr unterbrochen und zur Verschiebung des Prozesses mitgeteilt.
To jest e, liczba masztów, e, którą e, Christoph wyprodukował e, dla klasy Finn.
Zwei kurze Meldungen zur Corona-Krise. Die Maßnahmen in der Schweiz sollen per sofort aufgehoben werden.
Niesamowite.
Dies fordern der Nationale Gewerbeverband und bürgerliche Politikerinnen und Politiker.
tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć masztów e, gdzieś jest na świecie i żeglarze na nich ścigają się.
Die Corona-Einschränkungen seien gesellschaftlich und wirtschaftlich nicht mehr zu rechtfertigen, hieß es an einer Medienkonferenz.
To także spod ręki Christopha wyszedł maszt, który Giles Scott zdobył złoty medal olimpijski w Tokio.
Das Zürcher Verwaltungsgericht hat mehrere Eltern abblitzen lassen, die sich wegen der Maskentestpflicht für ihre Kinder an Schulen beschwert haben.
Więc myślę, że tutaj Christoph ma wiele, że tak powiem, powodów do, do zadowolenia.
Die Eltern mussten
Więc tak to z grubsza wygląda tutaj właśnie w Szwajcarii. Jachty, maszty, różne, że tak powiem, nowe stery, płetwy sterowe, o, nawet jak tutaj widzicie na, na, na ścianie przy, przyczepiony jest właśnie jeden taki, który chyba w produkcji nie za bardzo wyszedł. W takiej stoczni pracuje na stałe siedem osób, a w okresie wiosennym dochodzą jeszcze pięć osób, no bo pracy szczególnie wtedy, kiedy trzeba przygotować łódki do wodowania i do sezonu jest brud. Krzysztof sam powiedział, że wakacje rozpocznie w tym roku chyba we wrześniu, bo tyle ma pracy. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę i co? Spotykamy się za tydzień na Żeglarskich Czwartkach. Na razie, cześć.